Moi drodzy, dzisiaj będzie sporo różnych wątków i podzielę się wizją przyjmowania Komunii Świętej przez Jakuba Kamińskiego, tego protestanckiego ewangelistę. I pokażę wam naszą ignorancję dotyczącą e, przyjęcia łaski zbawienia, darmowości łaski zbawienia. No i zechcę też popatrzeć na zarzuty kierowane przez niektóre osoby do Pana Jezusa, że On jest niekonkretny w tym, co robi, chociaż mnie to trochę dziwi. No ale jeżeli wobec papieża takie zarzuty są kierowane, to, to cóż dopiero, to, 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 to tylko poszerzenie horyzontu, żeby skierować takie zarzuty wobec Pana Jezusa. Ale najpierw idziemy do Niego, do źródła wszelkiego życia. Idziemy do Jezusa. Panie Jezu, przychodzimy do Ciebie, żeby powiedzieć Ci tak na nasze życie. Przemieniaj nas, uświęcaj, działaj w nas. Kiedy patrzymy na Boga obecnego w Najświętszym Sakramencie, e, dzięki tym współczesnym możliwościom, jakim są nagrania, jakim jest transmisja, to chcemy także w tym momencie powiedzieć Ci: przychodź ze swoją łaską, dawaj nam wszystko, czego potrzebujemy, abyśmy Tobie mogli ufać. Dawaj nam światło wiary, które pozwoli nam wypełniać misję, do której jesteśmy powołani. Jako jedyny Zbawiciel i Pan, działaj w nas w mocy Twojego Ducha, abyśmy wzrastali coraz bardziej we wspólnocie. A w trzysta czterdziestym drugim punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego codziennie przez nas czytanego słyszymy słowa: hierarchia stworzeń jest wyrażona przez porządek sześciu dni, który przechodzi od tego, co mniej doskonałe, do tego, co bardziej doskonałe. Bóg kocha wszystkie swoje stworzenia. Troszczy się o wszystkie, nawet o wróble. Niemniej Jezus mówi: jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Łukasz dwanaście, siedem. A także o ileż ważniejszy jest człowiek niż owca. Mateusz dwanaście, dwanaście. Dziękujemy Ci za to, Panie, co pokazujesz o godności nas, o tej miłości do nas. Amen. Posłuchajmy słowa. I stało się, on, gdy w szabat przechodził przez zboża i uczniowie jego zaczęli drogę czynić, zrywając kłosy, i faryzeusze mówili mu: oto dlaczego czynią w szabat to, co nie jest dozwolone? I mówi im: nigdy nie przeczytaliście, co uczynił Dawid, gdy potrzebę miał i zgłodniał on i ci, co z nim, jak wszedł do domu Boga za Abiatara arcykapłana i chleb przekładania zjadł, których nie jest dozwolone jeść, jeśli nie kapłanom, i dał i tym, co z nim byli. I mówił im: szabat z powodu człowieka stał się, a nie człowiek z powodu szabatu.
Także Panem jest Syn Człowieka i szabatu. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ktoś powiedział, że ta seria, którą teraz mamy, to jest taki święty gniew. <laughs> Może trzeba by było ją nazwać święty oburz. <laughs> Ale to Jezus sam prowokuje. No, powiedzcie, jak można do tego inaczej podejść, jeżeli Jezus no, nie wypełnia prawa tak, jakby Żydzi chcieli, tylko tak patrząc po ludzku omija to prawo. No bo co? Poszli sobie, nazrywali kłosów w szabat. Zdenerwowali tych wszystkich przywódców żydowskich, bo nie zrobili tak, jak tamci chcieli. E, oczywiście słyszałem taką opinię, że Jezus nie jest konkretny, że, że Jezus daje tak szeroką możliwość patrzenia na różne rzeczy, że, że to jest straszne, że powinien być bardziej radykalny w, w różnych poglądach. No mi się to od razu kojarzy z tym, co Marcin Jakimowicz mówi na konferencjach, bardzo zresztą słusznie, że w naszych standardach my byśmy w ogóle Piotra nie wybrali na głowę Kościoła. No, ciekawe są natomiast te oskarżenia Pana Jezusa, że, że On jest tak labilny, że jest tak, że tak jest e, tak niekonkretny, że, że to był bardzo ułatwił, gdyby w tym właśnie fragmencie o złuskaniu e, kłosów w szabat, no bardzo jasno powiedział, że, że tego nie wolno robić, że teraz to oni przegięli, że teraz to on w ogóle prze, przeprasza. Natomiast nie wiem, czy zauważyliście, że Jezus w ogóle nie przepraszał w, w kontekście werbalnym, bo zrobił jeden akt przeprośny, w, kiedy e, zrobił go w stosunku do Ojca e, w imieniu ludzi: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. I zrobił jeszcze akt przeprośny wobec uczniów, kiedy przeprosił ich bez słów, umywając nogi. To jest w tradycji, chociażby w tradycji w Indiach jest taka teoria, która pokazuje, że przeproszenie jest umyciem nóg. No wielu pyta, czemu Jezus przepraszał w takim układzie na, na ostatniej wieczerzy, na pierwszej mszy świętej? No przepraszał uprzedzająco, bo ten, kto kocha, wychodzi pierwszy z miłością, mówią teologowie, szczególnie z tamtych terenów, łącznie z ojcem Jose Maniparambilem, który te, te fragmenty tłumaczy. Natomiast Jezus nie przeprasza nie dlatego, że nie ma za co przepraszać, tylko dlatego, że czytamy w Ewangelii, że nie popełnił żadnego grzechu. Oczywiście stał się grzechem, ale to jest różnica. Dlatego, że ten fragment, i to nie jest jedyny fragment, w którym Jezus burzy formy, które zostały utkane przez żydowskich uczonych. Przecież mamy świadomość tego, że tych sześćset trzynaście przykazań się znikąd nie wzięły. E, nagle okazuje się, że, że Jezus, burząc te rzeczy, no pokazuje i przygotowuje ludzi na darmowość przyjęcia łaski zbawienia. I to znowu niestety największy problem z przyjęciem darmowości łaski zbawienia jest w środowiskach tradycyjnych, w których byłem, dlatego że no to jest jakby lęk przed tym, że Bóg nas kocha za darmo. No kocha nas, powiedzmy sobie wprost. Co to by był za Bóg, który kocha warunkowo? No jeżeli ojciec, matka są w stanie kochać bezwarunkowo, to tym bardziej Bóg. To wcale nie, ja wcale nie muszę się bać o to, że jeżeli Bóg kocha bezwarunkowo i ja głoszę bezwarunkową miłość Pana Boga, to teraz, że ktoś będzie tej miłości nadużywał. Dlaczego? Bo człowiek, który rozumie to, co, o czym my teraz się zastanawiamy, nad czym medytujemy, bo rozmyślanie to jest poszukiwanie, czyli to, co robimy dokładnie na tym kanale, jak mówi katechizm Kościoła katolickiego. Zresztą o tym uczymy się na ósmej sesji Szkoły Modlitwy na pierwszym roku. Wiecie, no to jeżeli, jeżeli, jeżeli Jezus burzy to, jeżeli Jezus pokazuje tę darmowość tej miłości, to nie po to, żeby człowiekowi otworzyć drzwi do grzechu, tylko po, żeby powiedzieć, ja będę cię kochał niezależnie od tego, co ty zrobisz. Bo kiedy ty zobaczysz tę moją miłość, która daje się ukrzyżować i dalej trwa, w tej miłości zobaczysz moją tęsknotę serca, pragnienie, abyś doświadczył całkowitej wolności, o której notabene mówił kiedyś świętej pamięci ksiądz Piotr Pawlukiewicz, w kontekście tej wolności, która aż budzi do, do refleksji, aż przemienia. Ja nie chcę grzeszyć. I skoro On mnie tak kocha, skoro zdecydował dać mi wolną wolę aż do tego stopnia. Nie? E, oczywiście, wiecie, może teraz się jeszcze bardziej niektórym narażę, bo w mojej ocenie papież Franciszek idzie drogą Jezusa. On e, nieustannie szuka człowieka. On nieustannie szuka sposobu, żeby Ewangelię przełożyć na codzienność. E, on nieustannie szuka sposobu, jak e, człowieka, który jest pogubiony w tym świecie, doprowadzić do tego, żeby on miał relację z Jezusem. I dla mnie to jest prorok naszych czasów. Wiem, że tym bardziej się nagrażam niektórym, ale kiedy rozmawiałem z tymi wszystkimi osobami, które krytykowały papieża Franciszka, to przepraszam, ale żadna z tych osób nie przeczytała podstawowych dokumentów papieża Franciszka, a wszystkie się wypowiadały na jego temat. Nawet musiałem jeden wywiad przerwać w jednej z telewizji, nie będę już ośmieszał ani tego Ani tego prowadzącego, ani tej telewizji, z tego powodu, że no nie znając dokumentów, chcieli, żebyśmy na ten temat do, dokumentu rozmawiali i, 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 i dla mnie osobiście to, to też jakby znak pokory tego prowadzącego z drugiej strony, bo ostatecznie ten program nie poszedł, kiedy on przyznał się, że on nie mając pojęcia na ten temat, rozpoczął debatę na ten temat. Więc wiecie, no, krytyka papieża Franciszka, że on jest niekonkretny, podczas gdy ilość mistyków świętych, których on cytuje w, doku- w takich dokumentach, które polecam z całego serca, typu dokument o świętości, czy też dokument o ewangelizacji, ten pierwszy programowy, którym wyznacza pewne kierunki w, w działalności Kościoła na całe dziesięciolecia. Ten dokument będzie cytowany jeszcze przez kilkunastu następnych papieży. To ksiądz wierzy, że jeszcze świat będzie trwał. No, ojciec Maniparambil mówi, że tłumacząc Biblię na język Malajalam, ta Biblia się przyda za sześćset lat, kiedy Indie staną się katolickie. Natomiast powiem wam, że miałem ostatnio świetne proroctwo, świetne proroctwo, jeszcze się tym nie dzieliłem, że Jakub Kamiński, ten ewangelista, który często w internecie gdzieś tak występuje i ma bardzo fajne nauczania. On jest protestanckim pastorem, o, jego ojciec, z tego co się orientuję, jest protestanckim pastorem, mówi z przekonaniem o tym, co mówi, jest, jest, jest wiarygodnym, pokazuje tę relację swoją z Jezusem, otwarcie na działanie Ducha Świętego. Miałem obraz na modlitwie, jak przyjmuję Pana Jezusa. Ktoś mnie zapytał, o nie boi się ksiądz, bo komuś tam powiedziałem e, tego, tego mówić. Ja mówię, dlaczego? No jeżeli, jeżeli Pan Jezus będzie chciał, aby on był w Kościele katolickim, albo będzie chciał, żeby na przykład jak brat Roger, będąc w wspólnocie protestanckiej, był przygotowanym na to, żeby przyjmować Pana Jezusa w Najświętszej Eucharystii, to ja chętnie mu pierwszej Komunii Świętej udzielę. No, no dobra. Znowu nam się długi odcinek robi. Natomiast wrócimy jeszcze do darmowości zbawienia. Moi drodzy, katechizm Kościoła katolickiego się kłania i, i, i znowu potworne za, za zaniedbania, nie? Dwie skrajności, nie? U naszych braci protestantów czasem ta skrajność idzie w stronę, jak przyjąłem Jezusa, to już nie muszę nic robić, bo łaska, bo zbawienie z łaski. No ale Jezus powiedział, święty Paweł powiedział, że wiara ma być poparta uczynkami wiele razy. Nie, nie zbawienie jest wynikiem moich dobrych uczynków, czyli ja przez moje dobre uczynki sobie zasłużę na niebo i, i będę sobie się chełpił, że przecież ja tyle, tyle zrobiłem dobrego, to teraz, Panie Boże, chyba nie masz inne, innego wyjścia, nie? Ale też druga opcja, brak uczynków, no jest, mówi, byłem głodny, byłem spragniony, byłem chory. No a ty powiesz tak, ale ja przyjąłem Ciebie, Jezu, jako mojego jedynego Zbawiciela i Pana i to wystarczy.
Chciałoby się odpowiedzieć fragmentem. Ten, kto rozumiał wolę Pana, a nie zrobił jej, dostanie małą chłostę. Ten, kto rozumiał wolę Pana, a nie zrobił tego, co Pan prosił, dostanie wielką chłostę. Nadzieja jest i tak w tym, że wszyscy się tam w tym niebie znajdziemy. No, ale może lepiej tej chłosty po prostu unikać. <laughs> Dobra, niech Pan was błogosławi, Ojciec, Syn i Duch Święty. A, ach, zapomniałem o pytaniu. Dzisiejsze pytanie jest banalne. Z tych wypisanych pytań, ile razy w ciągu dnia można przyjąć Komunię Świętą? To pytanie typowo katolickie. Zawsze dwa razy, jeżeli jesteśmy na pełnych mszach, dwóch mszach świętych. Dwa razy, kiedy jesteśmy najpierw na nabożeństwie, jest obrzęd Komunii Świętej poza mszą świętą, jest taka celebracja na przykład w różnych momentach i potem na pełnej mszy świętej. Raz, gdy jesteśmy najpierw na mszy świętej, potem jesteśmy na nabożeństwie na przykład Drogi Krzyżowej i na koniec Drogi Krzyżowej jest obrzęd Komunii Świętej, więc trzymamy się tego, co mówi Kościół. My to często przypominamy na misjach świętych e, też, bo przecież na nabożeństwach udzielamy na koniec Komunii Świętej, jest to obrzęd Komunii Świętej, tak jak księża biskupi nam to zalecili. No dobra, jak Bóg da, to do jutra.